Taki oto obraz nam się usiłuje yy, wmówić, przedstawić. Hitler zapanował nad Niemcami. Tutaj nie ma mowy o tym, że doszedł do władzy w wyniku demokratycznych wyborów. Hitler prześladował Niemców. Niejaka Erika Steinbach nawet powiedziała, że Niemcy byli pierwszą ofiarą nazistów.
Wzywamy rząd Rzeczpospolitej Polskiej, żeby wreszcie zażądał przerwania antypolskiej kampanii propagandowej i przypomniał, że rachunek za zburzenie stolicy i straty Polski spowodowane przez Niemców cały czas jest niespłacony. Reduta Dobrego Imienia nie spocznie w zwalczaniu niemieckiej agresji propagandowej przeciwko Polsce. Prawda zwycięży, zwycięży, a oszczercy muszą być ukarani.